O fuck, wyje- jedziesz na mnie.
Ja pierdolę.
O i teraz o drzewo się za...
Dobra, ja stąd uciekam.
<laughs> Ty, bo wy, wyleci w powietrze. O, na tobie!
O, jest na mnie, dobra, jadę.
Co ty robisz?
<laughs> Spadł.
Został tam.
Kurde.
<laughs>
Podejście drugie.
Jeszcze niżej się chyba wsunął.
Nie, zatrzymał się na drzewie. Podejście drugie. <clears throat> No, odskoczył. To raczej, ten kloc raczej nie wybuchnie, więc o to się nie martwię. I nie mówię wcale o tym strażackim. O, bokiem, dobrze. Bokiem go na pewno wypchnę. Tylko nie jak zahacza o drzewo. Przydałby się drugi pojazd, który pomógłby pchać.
Ale żeś go zbloczył między dwoma drzewami.
Wiem. Gorzej jak wleci nam w te domy albo w inny helikopter.
Uuuu,
Jeb.
po nie, nie, zdedałem.
Ale piszczy coś. Przeżyłem.
A ja zdedałem.
Ja też.
<laughs> Walnęło.
Jaki pisk!
O.
Jaki pisk głośny, aż ogłuchłem.
Ej, Szymon, widziałem, że ty też blisko byłeś. Przeżyłeś?
No ja leżałem.
<laughs> Dobre.
Ej, ja stałem, aż tu nagle ten... Yy, zdedałem. <laughs> Się położyłem.
Nagrałem to, Kamil, dobrze, że mówiłeś.
<laughs>
Mi tak rąbnęło to przed twarzą, w górę ekran, upadłem. <laughs> Ja pierdzielę. Połamało mnie nagle.
Ale zaczęło piszczeć.
No.
No.
<laughs> Dobre.
I właśnie w...
Masakra.
teraz udowodniłem, że, w... że da się rozwalić helikopter. I co? A wy się męczyliście jakimiś karabinami, granatnikami. Nie.
Ty mój wóz zniszczyłeś, kurwa.
A co w nim było?
Nic.
Roczny zapas żarcia.
No tak. <laughs> Właśnie w tym straży, z tej straży pożarnej dużo itemów
<laughs>
Ta, straży.
pamiętam, że było.
Uuu.